Witajcie, moi drodzy, ja jestem Asia i dzisiaj Wam pokażę szybki tutorial na to, jak z simowego dziecka zrobić dorosłego sima. I potrzebujemy do tego zrobić zaklęcie, czyli pojawia nam się tu ostatni dodatek do The Sims jeden, czyli Abracadabra. I nasze dziecko musi dodać do takiego smoka, którego można kupić w trybie kupowania w zakładce różne i magia. I musi do niego dodać muchomory oraz dwa razy smocze łuski. Po dodaniu tych składników musi stworzyć magię. Jeżeli chodzi o smocze łuski, dziecko je musi zdobyć, zbierając łuski od smoka na parceli, tylko że nasz smok okazał się podpalaczem i najzwyczajniej w świecie postanowiliśmy go uwolnić, żeby już nam niczego nie spalił. Wyczesuje się te łuski i pokazują się one na parceli. Jeżeli chodzi o muchomory, to dziecko musi siedzieć na takim kamiennym grzybku i pojawiają się po jakimś czasie muchomory na parceli. Te składniki trzeba dodać i stworzyć magię. Po stworzeniu magii pojawia nam się to zaklęcie, czyli właśnie teraz widzicie, że kliknęłam stwórz magię. Także na spokojnie sobie to zobaczymy, jak nasz sim to robi, a tu już się dogasa działalność naszego smoka. Dobrze, że go uwolniliśmy, bo mogłoby być różnie. I pojawia się zaklęcie w formie takiej wieży z plumbobem i dziecko po prostu musi użyć tego zaklęcia. Jak widać, nasz Macbeth będzie teraz rzucał zaklęcie, dorosłość w minutę, więc zabiera ze sobą tą naszą wieżyczkę z tym skaczącym plumbobem. Rozgląda się, jak to zawsze bywa w takich momentach na, na rozgrywkach. I co się dzieje? Nasz Macbeth staje się dorosły, tylko że poszło to nie w tą stronę, co miało i nasz Macbeth okazał się po prostu za brzydki na to, żeby kontynuować tą rozgrywkę. Jeżeli chodzi o tą rozgrywkę, było to nasze wyzwanie biedaka, dwóch dorosłych plus dziecko. Jeżeli chodzi o ojca Macbetha, zginął on w pożarze wywołanym przez naszego wspaniałego smoka.
Widzowie i ja praktycznie zgodnie stwierdziliśmy, że jedyne, co nam pozostało z tą rozgrywką, to najzwyczajniej w świecie ją zakończyć poprzez, jak to na moich live'ach bywa, poprzez, jak myślicie, moi drodzy, przez co mogliśmy skończyć tą jakże piękną rozgrywkę? Po prostu postanowiliśmy to podpalić. Jak widać, wszystko nam się pięknie pali, czyli była dywanoza, a następnie petarda i wszystko się pięknie podpaliło. Kolejne pomieszczenia. Pozdrawiam, do usłyszenia. I zostawcie suba, nie? Bo to darmowe jest.